Dzisiaj pokażę Wam, jak oklejać surową płytę wiórową laminatem HPL za pomocą kleju kontaktowego. Cześć, Janusz Laskowski. Jestem doradcą technicznym w firmie Pfleiderer. Dzisiaj pokażę Wam, jak oklejać surową płytę wiórową laminatem HPL za pomocą kleju kontaktowego. Aby dopasować wymiar formatki laminatu do przygotowanej płyty, najpierw sformatyzuję ten HPL, aby odpowiadał nam, oczywiście z lekkim nadmiarem, aby odpowiadał nam do formatki płyty. I aby dobrze przeprowadzić tą operację cięcia HPL-u i przygotowania, najlepiej jest dociąć taki HPL cienki, przekładając między na przykład dwie cienkie płyty HDF i za pomocą zagłębiarki obetniemy bardzo równo. Te płyty HDF będą nam dociskały HPL. Przymontuję szynę prowadzącą, listwę prowadzącą, aby dobrze docisnąć do siebie te warstwy. I za pomocą zagłębiarki przetnę ten HPL na żądany wymiar. To samo wykonam teraz, obracając HPL, aby przyciąć drugi wymiar. I mam przycięte formatki.
Jak widać tutaj bez żadnych uszkodzeń. I ten wymiar będzie nam odpowiadał do przyklejenia na płytę. Zabezpieczyłem stoły, na których będę dokonywał klejenia. Tu mamy tą płytę surową, laminat hpl. Musimy pamiętać o tym, żeby powierzchnie klejone były czyste, żeby nie znalazły się tutaj na powierzchni jakieś zanieczyszczenia, no bo one niestety mogą wtedy odbić się przez powierzchnię laminatu hpl. Może jeszcze taka jedna uwaga. Musimy pamiętać o tym, że hpl przyklejamy zawsze z dwóch stron płyty. Z jednej strony i z drugiej. Nawet jeśli nie będzie to laminat w tym samym dekorze, to musi być laminat przeciwprężny o tej samej grubości i tego samego rodzaju. Gdybyśmy przykleili laminat tylko z jednej strony, wówczas byłoby niebezpieczeństwo, że płyta mogłaby się wyginać. Naprężenia, które powoduje laminat oraz spoina klejowa głównie, mogą powodować wyginanie tej płyty, dlatego musi być laminat również z drugiej strony. I teraz naniosę klej kontaktowy. I tą samą czynność wykonam na formatce HPL-u. Ważny jest czas otwarty, abyśmy mogli nałożyć jeden element na drugi i złączyć ze sobą. W przypadku kleju kontaktowego musimy odczekać około 2 minut, minimum 2 minuty, aby rozpuszczalnik odparował z tych warstw. Minęły 2 minuty i teraz możemy nałożyć laminat hpl na płytę. Pamiętajcie, że ten klej jest na tyle mocny, że jeśli przyłożymy nawet delikatnie laminat z klejem na płytę, to już niestety tego nie oderwiemy, nie będziemy mogli przesunąć, więc musimy dokładnie przymierzyć.
I teraz bardzo ważną czynnością jest mocny docisk HPL-u za pomocą wałka gumowego. Twardy wałek z twardą gumą i musimy bardzo mocno to docisnąć. I HPL już jest przyklejony. Ja wezmę teraz tutaj za brzegi tego HPL-u. Zobaczcie, on się nie odrywa, jest przyklejony. Także już mocno jest dociśnięty do płyty. No i teraz analogicznie wykonamy drugą powierzchnię. I znowu czekamy minimum 2 minuty. Z kleju delikatnie odparował rozpuszczalnik i nałożę teraz drugą warstwę na lewą stronę, czy na przeciwną stronę warstwę laminatu hpl. O. Bardzo mocno gumowym wałkiem dociskam. Laminat jest przyklejony. Po takiej operacji płyta z HPL-em jest już gotowa do dalszej obróbki, także nie musimy odczekać jakiegoś czasu dłuższego, aby ten klej się utwardził, tylko możemy od razu taką płytę obrabiać, możemy ją sformatować i właściwie od razu to zrobię. Formatkę oklejoną laminatami hpl dwustronnie od razu będę mógł sformatować, przyciąć na wymiar, czyli płytę łącznie z HPL-ami. To cięcie wykonam poprzez dwukrotne przejście piły, to znaczy przy pierwszym przejściu piłę ustawiłem w ten sposób, aby nacięła tylko wierzchnią górną warstwę HPL-u. Po prostu będziemy minimalizować przez to jakieś niebezpieczeństwo wyszczerbień laminatu i tak dalej.
Teraz ustawię pilarkę w ten sposób, aby tarcza wystawała nam około 10% wartości średnicy tarczy pod powierzchnię cięcia, czyli 16 mm powinna wystawać, plus grubość płyty z laminatami hpl i grubość prowadnicy to jest około 40-41 mm. Jest przycięta płyta łącznie z HPL-em, jak widzicie tutaj dokładnie obydwie krawędzie są obcięte. Oczywiście taką operację teraz wykonamy na wszystkich pozostałych trzech stronach, tylko oczywiście muszę użyć do tego przy takiej ręcznej pracy kątownika. I teraz przestawiam pilarkę na tą większą głębokość, tak jak poprzednio, na 41 mm, aby przeciąć już na gotowo. Oklejoną uprzednio płytę laminatem hpl z dwóch stron sformatowałem i mamy taki element wykonany już na gotowo, z przygotowaną wąską powierzchnią do oklejania obrzeżem ABS. W ofercie firmy Pfleiderer mamy również elementy płaskie, czyli płytę wiórową oklejoną dwustronnie laminatem hpl o wymiarze 400 na 1285 mm w różnych grubościach. Pokażę Wam teraz, jak przykleić hpl do płyty wiórowej, do większych elementów. Tutaj oczywiście do celów filmowych mamy elementy niezbyt duże, ale to będzie obrazowało, jak można przykleić laminat z wykorzystaniem podkładek, takich listewek, gdzie zapewni nam to właściwe ułożenie HPL-u. Jak widzicie, teraz troszeczkę inaczej sobie zabezpieczyłem stoły tekturą. Oczywiście metody mogą być różne, jak kto woli. Aby była czysta powierzchnia, tutaj zmiotę.
A możemy tutaj jeszcze dla pewności po wąskich płaszczyznach również, przy wąskich płaszczyznach również nanieść. I teraz odczekamy minimum 2 minuty, aby odparował rozpuszczalnik z kleju. Minęły 2 minuty, rozpuszczalnik odparował, możemy kontynuować pracę. I właśnie, aby większy arkusz swobodnie położyć na płycie, wykorzystam do tego cienkie listewki. Tak właśnie moglibyśmy wykonać bardzo duże elementy, bo ten hpl będzie nam spoczywał na listewkach. I teraz po kolei listewki wyciągam. I tutaj od środka już mogę sobie dociskać, a tu jednocześnie nie spada nam większy laminat na płytę. I podobnie z drugiej strony. No i oczywiście dociskamy z dużą siłą, gumowym wałkiem, takim twardym wałkiem. Jak podkreślałem, zawsze musimy laminat nakleić również z drugiej strony i to teraz wykonam. I podobnie nakładam listewki delikatnie, na których oprze nam się hpl. I delikatnie listewki wyciągam. I tutaj już mogę środek docisnąć. A jednocześnie, gdyby był to element długi na przykład, nie będzie nam się opierał. Nie potrzebujemy jakby dodatkowych rąk.
Także dzięki tej metodzie, z wykorzystaniem tych listewek, laminat się bardzo równo ułoży, nie będzie jakichś nierówności przy klejeniu. No i oczywiście dociskam teraz również wałkiem. Jak widać, trzyma się tutaj bardzo mocno i podobnie jak przy poprzedniej próbie jest gotowy do dalszej obróbki. W tym filmie pokazałem Wam, jak przykleić laminat hpl do płyty wiórowej z wykorzystaniem kleju kontaktowego. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów.